Wojewódzka Biblioteka w swoich zadaniach spełnia taką misję związaną z wielokulturowością i właśnie dzisiaj możemy realizować następny etap naszych działań w tym zakresie i powołujemy jeden z następnych naszych działów Biblioteki Centrum Dokumentacyjno-Wystawiennicze Niemców w Polsce. Jest to takie duże przedsięwzięcie. Myślę, że nastał czas, żebyśmy na spokojnie po prostu również zadbali o tę działkę. Mówiąc o wielokulturowości, biblioteka ma pewne już doświadczenia. Mamy bibliotekę austriacką, mamy oddział obcojęzyczny i również oddział zbiorów specjalnych zabytkowych, który gromadzi bogate zbiory związane z mieszkańcami, którzy tutaj znaleźli się na terenie naszego województwa po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Ale trzeba pamiętać, że tutaj żyli, mieszkali i mieszkają ludzie, którzy przed, byli przed tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. I właśnie to nasze zadanie rozszerzamy, ażeby niczego nie zgubić.
Czy rozszerzacie się również dzięki temu jakoś terytorialnie, czy jakiś dodatkowy lokal na ten cel, czy w ramach tego, co już macie?
Zadanie dosyć duże przedsięwzięcie. W związku z tym Niemiec, Związek Niemiecki Stowarzyszeń zaproponował nam udostępnienie obiektu przy ulicy Szpitalnej i tam będziemy mieli, mogli realizować te zadania z grupą pracowników specjalizujących się w tej dziedzinie.